Jak dobrze być pierdolniętym. Jak dobrze być pierdolniętym w głowę. Jak dobrze być trochę pierdolniętym w głowę. Jak dobrze być pierdolniętym w głowę. Jak dobrze być trochę pierdolniętym w głowę.
Cześć dziewczyny, zainspirowany waszymi licznymi komentarzami i e, oczywiście także licznymi prośbami, e, które otrzymujemy non-stop razem z Michałem na naszego, na naszego maila oraz na nasz profil YouTube, postanowiłem stworzyć zupełnie coś nowego, e, tym razem coś wyjątkowego, inspirowany taki makijaż. Stworzymy dzisiaj wyjątkowy makijaż inspirowany kreskówką, e, kreskówką Kung Fu Panda. Dzisiaj wyjątkowo po, po tym, po tym, po, po makijażu od razu razem z Michałem, no i tym panem, który siedzi tutaj, e, w, udajemy się na walki, górczyńskie walki, <laughs> będziemy sobie skakać po ryjach, tak? Okej, dobrze. Dobra. Pierwszym etapem, jaki jest najważniejszy w dzisiejszym przygotowaniu dzisiejszego makijażu, to oczywiście oprócz otwarcia piwa, picia odrobiny, jest przygotowanie niezbędnych składników. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj jest pędzelek, pędzelek firmy trzy na cztery pędzelek ogólnie, renomowanej firmy, Rimmel bodajże. Jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze kryje, zobaczcie. Zastanawiacie się, co to jest. Także to jest kolejny ważny element naszego makijażu. Cukier puder. Dość mocno zmielony, cukier buraczany. Fest cukier. No i oczywiście sprawa najważniejsza dzisiejszego dnia to pastele. Ze względu na to, iż kolega Michał ma całą rodzinę, która pracuje w show biznesie i przygotowuje znane gwiazdy do, do występów w telewizji, mamy wszyscy cały niezbędny sprzęt. Tak, pastele to już były. I oczywiście jakieś e, kurwa, farbki. Tak, jak to się nazywają takie farbki?
Plakatówki.
E, akrale, a, a, akwarele, akwarele. E, a więc od czego możemy zacząć? Dzisiaj e, tak, e, bierzemy pędzelek trzy na cztery. Najlepszy, jak już mówiłem, dostępny na rynku. Musicie uważać, żeby nie zrobiły wam się żadne grudki w tym momencie, w tym cukrze pudrze. Tak? Dobrze odmieniam? E, odpowiednio nałożyć, strzepać nadmiar, nadmiar. No i równo i delikatnie nałożyć na twarz.
Dla takich też najbliższych,
Najdroższych.
Pamiętajcie o tym, żeby zostawić oczy na sam koniec, bo nie malujemy oczu cukrem pudrem, dlatego że jak pamiętacie, panda ma czarne oczy, tak? I co jeszcze ma czarnego? Łapki czarne, uszy ma czarne, a to też uszy zostawcie w spokoju na razie. Pamiętajcie, żeby nie naruszyć tak zwanego trójkąta śmierci, to znaczy y, zatoki i nos, bo to może się dla was tragicznie skończyć. E, ale to wiesz co, dobry jest ten makijaż, ogólnie polecam go ze względu na to, że mm, zapomnijcie także o swojej brodzie, ogólcie się dziewczyny i o wąsach. Pozdrowienia dla Mariusza Woźniaka. Mariusz, pozdrawiam ciebie.
Agata też.
Tego nie będę mówił. Kurwa, i, i ktoś tu będzie odkurzał po mnie. I nie będę to ja. Ale nie martw się, Szymon, masz odkurzacz.
No.
Jak w tym momencie widzicie, mam przygotowaną, przygotowaną bazę. Aha, jeszcze zapomniałem o tutaj o wąsach, tak? E, mamy przygotowaną bazę naszego podkładu. Nie zapomnijmy o łyku piwa. Znacząco poprawia cerę. Kurwa, wpadło mi do nosa. No, kolejnym... Aha, zapomniałem, zapomniałem jeszcze w ogóle szyb, przynieść talerzyk szybko, bo potrzebuję jeszcze... Dziewczyny, pamiętajcie, zanim zaczniecie z kuchni, zanim zaczniecie makijaż, przygotujcie, to już mówiłem, pastele. Farbki też mówiłem, ale talerzyk do wymieszania tych farbek. Ja coś tu podniosę. O. I, i no i znowu spadło. No i oczywiście węgiel. Ja mam dość tłustą skórę yy, i cerę, tak? Cerę. I ze względu na to mój węgiel jest słabo kryjący, ale dlatego właśnie do tego, do, dlatego przygotowałem specjalny odcień pasteli. Czarny, czarny, czarn, czarna czerń. Zobaczcie dziewczyny. Tak jest? Okej. Okay. Czarno czerń to jest znany od, odcień pasteli, lubiany przy, przez artystów tworzących subkulturę emo i tak dalej. Ja także, ja także regularnie. Dlatego też mówię, węgiel w tym momencie odpada. Pamiętajcie dziewczyny, jeżeli macie tłustą... Wszystko słychać potem. Jeżeli macie tłustą cerę, to nie używajcie węgla. Zdecydowanie używajcie wtedy pasteli. Odcień czarny, czarna czerń. Wyjątkowo mają dla was, dla was pastele. Użyjcie farby. Ale że mm, ostatnio mama Michała, tak, bo ona zajmuje się właśnie w tej branży, pracuje, mm, stylizowała Michaela Jacksona do trumny. Nie ma koloru czarnego. A nie, został, przepraszam, został. Y, aplikujemy czarną farbę numer piętnaście. Czarno-czerń znowu, ponownie w akcji. Y, Widać, widać. Słuchajcie, jeszcze będziemy komponować to z tym pędzelkiem. I teraz czarna czerń, aplikujemy ją. Aha, kolejna rada. Jeżeli nie macie na czym kłaść farb, prawdopodobnie nie macie, to znajdźcie płytę, której prawdopodobnie też nie macie, ale możecie ją kupić w każdym sklepie, na przykład w Rossmannie. E, e,
Z piwem to rozmieszaj.
tutaj tworzymy magiczną maść. Piwo, cukier, puder. Drobina tutaj tego. Tworzymy w tym, maczamy w cukrze, pudrze i piwie tutaj. Okej, dobrze. Widzicie, zupełnie inna jakość niż nakładałem na samym początku. Tu kładziemy. Jeszcze raz nam, nam pamiętajcie, żeby powtórzyć kilkakrotnie ten etap. Moczymy, moczymy jeszcze raz w mieszance. Słuchajcie, jeszcze raz mieszance. Makijaż, makijaż to się, ma, to się nazywa pedicure czy manicure? Aha, pedicure to jest chyba nóg.
Obojętnie.
Ojej. Um, no, w tym momencie ważnym etapem, który utrwali, utrwali wasz makijaż, jest bez wątpienia łyk piwa. Mówiliśmy na samym początku, mówiłem, to uszy. I, i w tym właśnie, w tym oto właśnie miejscu chciałbym zaanonsować wam wszystkim e, i zaprosić do uczestnictwa w konkursie, który ogłaszam w tej w, wszem i wobec, na najlepszą pandę, najlepszy makijaż pandy e, na YouTubie.
Makijaż pandy.
Zapraszamy, zapraszam, do wygrania będzie zestaw kosmetyków, ta, ta, taki normalny chyba, to już normalny zestaw kosmetyków, nie ten od mamy Michała. E, oraz e, jako nagroda pocieszenia to oczywiście piwo. Wasze filmiki prosimy wysyłać jako odpowiedzi do tego filmu. W sumie no najchętniej byśmy widzieli makijaże pandy. Tyle możemy powiedzieć. Do wygrania oczywiście atrakcyjne nagrody. Zapraszamy do uczestnictwa. Zapraszam Was do zmycia makijażu razem ze mną. No dobra. Jeżeli już skończycie swoją ośmiogodzinną tyrkę w miejskim zoo, pewnie przyjdzie Wam do głowy pomysł, żeby zmyć makijaż. Otóż opatentowałem nowoczesny sposób mycia makijażu, nakładania na niego następny. Tak jak Picasso malował swoje dzieła, tak i wy malujcie się na wasz obecny makijaż. Na przykład na makijaż pandy dobry jest makijaż y, miejskiego żula. E, to co do tego potrzebujemy? Mokre ręce przede wszystkim, albo wilgotne, takowe właśnie posiadam. No i zamykamy oczy i energicznie poc- pocieramy o całą twarz.
<laughs> I w tym oto momencie przeobraziłem się z brzydkiego kaczątka w pięknego żula. Zapraszam Was do wykorzystania mojego triku i, i udziału w konkursie. Pozdrawiam, cześć.